Więc tytuł debaty jest sto dni Komisji Europejskiej. Dowozimy obronność, migrację i konkurencyjność. I generalnie można byłoby to uznać za ironię, gdyby nie to, że temat jest tak poważny. Więc rozbijmy to na czynniki pierwsze, to znaczy co takiego dowieźliście rzekomo. Fundusz Obronności ma się składać z trzech elementów. Dania państwom dobrowolnej możliwości przesuwania środków z Funduszu Spójności. Powodzenia, żeby ktoś się na to zgodził. Dwa. Zachęcenia państw do zwiększenia wydatków na obronność. I aby uzbierać ten fundusz, wszystkie państwa muszą się na to zgodzić. Już wczoraj nie zgodziła się Holandia. No i trzy. Kolej, kolejny wspólny dług, na który muszą zgodzić się wszystkie państwa i patrz tutaj punkt wyżej. Więc jedyne, co dowieźliście w tej sprawie póki co, to jest prezentacja w PowerPoincie. Gratulacje. Ponadto nie będzie bezpieczeństwa w Europie bez własnego rolnictwa. A historia uczy, jak kończą państwa, które w czasie konfliktu nie mają własnego, własnej żywności. A wy chwalicie się w tym dokumencie umową z Mercosurem, która zniszczy europejskie rolnictwo. Migracja. Tu nie dowo- Tu nie dowozicie, tylko odwozicie. Ja polecam każdemu, żeby zobaczyć, co dzieje się na granicy polsko-niemieckiej, gdzie migranci po prostu są odwożeni na parkingi obok, obok, mark-, obok polskich hipermarketów, a dodatkowo w ogóle nie wiadomo, na jakiej zasadzie właściwie zawieszono strefę Schengen. A w przyszłym roku wejdzie w życie pakt migracyjny, który wygeneruje, wygeneruje kolejną falę migracyjną i będziecie rzeczywiście dowozić, ale migrantów do ośrodków migracyjnych, co spowoduje, że zamiast na obronę zewnętrzną będziemy więcej wydawali na obronę wewnętrzną przed obcymi we własnych krajach. No i najzabawniejsze, że dowozicie konkurencyjność. Owszem, przedstawiliście kompas konkurencyjności, w którym na przykład y, y, proponujecie zmniejszyć obowiązki ideologicznego raportowania przedsiębiorcom, czyli znosicie zasadę, którą chwaliliście się pod koniec poprzedniej kadencji. Więc bardzo dzielnie walczycie sami ze sobą. Pogratulować. Jeżeli jednak poważnie chcemy rozmawiać o konkurencyjności, silnej gospodarce i przez to o większych możliwościach na zbrojenie, nie da się tego zrobić bez wyrzucenia na śmietnik E T S jeden i E T S dwa i całego tego zielonego szaleństwa. Ciągle trzeba wam powtarzać, że Unia Europejska odpowiada tylko za siedem procent emisji dwutlenku węgla na świecie i aby ta walka miała sens, wszystkie państwa muszą to robić jednocześnie. A emisja dwutlenku węgla co roku na świecie rośnie, więc to, co robimy, jest kompletnie bez sensu. Obciążacie europejskich przedsiębiorców i europejskich obywateli ideologicznym podatkiem, który ogranicza nasze możliwości zbrojeniowe, gospodarcze i społeczne. I z tym trzeba skończyć.